Bardzo trudny moment gdzieś teraz przed wami, bo po 5 porażkach, po zwolnieniu trenera, mecz z mistrzem Polski zawsze mnóstwo znaków zapytania, ale uda się gdzieś tam zmobilizować i zagrać wreszcie taki mecz, po którym kibice będą z was zadowoleni?
Myślę, że zwrot czy się uda, to jest takie no, troszeczkę nie na miejscu, no bo to Legia Warszawa, tak? Każdy powtarza, jest jakby to też sloganem, że na takie zespoły jak Wisła Kraków, Lech Poznań, czy Lechia Gdańsk, czy obecnego mistrza Polski, uczestnika Ligi Mistrzów, no to wydaje się, z góry można powiedzieć, że trener jest do mobilizacji niepotrzebny, tak? Także każdy z nas, który jest obecnie w tej szatni, zdaje sobie z tego sprawę, że na takie mecze się czeka, tak? I ja jeszcze dalej mam w pamięci mecz z Łazienkowskiej, także chciałbym, żeby taka sytuacja się powtórzyła, tak? Żeby zespół Korony Kielce zdobył punkty z Legią Warszawa.
A ty czekasz też na to, żeby wejść wreszcie do bramki? Bo takie głosy gdzieś się pojawiają, że być może to jest ten moment, żeby Zbyszka Małkowskiego wstawić, więc...
To znaczy, ja od momentu, kiedy dostałem pozwolenie na trening od lekarzy, trenuję sumiennie, z każdym dniem ta forma rośnie, gotowy jestem, także teraz już należy wszystko decyzja do trenerów, tak.
A ty jak z boku się przyglądasz Koronie, to gdzie widzisz te największe mankamenty, te problemy drużyny?
To znaczy, wydaje mi się, że to jest nie za bardzo do mnie pytanie, tak. Co prawda,
No, jesteś bardzo doświadczonym zawodnikiem, widziałeś w tej drużynie też.
tak, papiery trenerskie mam, tylko że cały czas jestem w tym zespole, tak? I jest mi troszeczkę niezręcznie oceniać kolegów, bo jakby do tej cały czas dzielę z nimi szatnię, także mówię, pytanie bardziej do trenerów, aniżeli do mnie.
A zgodzisz się z taką opinią, że trochę takiego przywódcy boiskowego Koronie w tym momencie brakuje? Kogoś, kto jednak by to scalał podczas meczu na murawie, tak?
To znaczy, wydaje mi się, że podobne okresy też żeśmy w Koronie w wcześniejszych latach przechodzili i też była mowa, że nie ma przywódcy. Wiadomo, że przywódcę kreuje szatnia, jak również wyniki, tak? Jak były dobre wyniki, no to nikt nie mówił o braku lidera, tak? Wszyscy mówili, że takim głównym liderem jest zespół, że to cechowało Koronę. Także musimy do tego wrócić. Zresztą tak jak wszystkim chłopakom powtarzałem, każdy musi usiąść przed lustrem i sobie powiedzieć, co zrobił dobrego dla klubu, co zrobił dobrego, żeby, nie wiem, zachować pozycję trenera, a co zrobił źle, że nie pomógł trenerowi zachować takiej pozycji. Także myślę, że to jest odpowiedni czas, żeby usiąść i sobie przemyśleć swoje dotychczasowe postępowanie od początku współpracy z byłym już trenerem Tomaszem Wilmanem.
A tak trochę jakby zbaczając z tematu takiego aktualnościowego, który z meczów z Legią tutaj rozgrywanych w Kielcach w barwach Korony gdzieś wspominasz szczególnie, bo tych meczów było wiele, były i zwycięstwa, i porażki.
Na pewno jeden był, tak, gdzie Legia przyjechała za Macieja Skorży, przyjechała naszpikowana, gdzie my byliśmy skazywani na pożarcie. Zwycięstwo 1-0, Legia bodajże nie oddała żadnego strzału, tego co pamiętam, ale był też jeden po przerwie zimowej za Legię prowadził Jan Urban i wygraliśmy 3-2, gdzie też po fajnym meczu i myślę, że do któregoś z tych meczów w piątek nawiążemy i będziemy mogli się cieszyć po meczu.
No właśnie, no, można zapytać właśnie, Zbyszek, jak tam Legię można ocenić, bo to jest taki zespół, który no, potrafi zagrać dobrze, ale potrafi też no, przegrywać takie dosyć proste mecze.
Tak, tylko że to było wcześniejsze mecze za kadencji poprzedniego trenera. Teraz mają innego trenera i widać,
W Szczecinie też przegrali.
że ten być może byli myślami już na Bernabeu, tak? Także trudno powiedzieć. Na pewno jeszcze takie sytuacje mogą się zdarzać, tak? Zmienił się trener, także trener też na pewno Magiera poszukuje tego optymalnej jedenastki i jest na razie w fazie pewnie zapoznawania się szczegółowego z zespołem.
Ale to nie znaczy, że wyjdziecie i że już jesteście z góry przegrani, bo przecież to też tak nie.
Nie, no wiadomo, nikt nie ukrywa tego, że Legia będzie faworytem, tak? Ale bramki są dwie, piłka jest jedna i kto strzeli więcej bramek, ten wygra mecz. Być może nie uda się nikomu strzelić i będzie wynik bezbramkowy, tak? Także z tego co wiem, no to jeden chyba mecz się trafił, tak? Tutaj na Legii, która Legia, można nas powiedzieć, zbiła, tak? 5-3 bodajże, tak? Czy 5-2 był taki wynik, ale myślę, że taki mecz się nie powtórzy i że my jako zespół damy radę, aby osiągnąć korzystny wynik z Legią Warszawa, bo dobrze wiemy, w jakiej jesteśmy teraz sytuacji i tak jak powiedziałem, Korona też już we wcześniejszych latach takiej sytuacji bywała nieraz. Także myślę, że mając takie doświadczenie, podołamy zadaniu.